Analiza coaching. Analiza coaching to jeden z możliwych wariantów pracy z polem informacyjnym na poziomie kwantowym. Wejdź w coach. Zastanów się, z jakim obszarem chcesz pracować. Może być to praca, finanse, relacje towarzyskie, równowaga emocjonalna. Zastanów się i stwórz fokus. Na przykład odczuwam satysfakcję finansową z wykonywanej pracy. Rozpocznij analizę. Na tym poziomie analiza podpowiada Tobie, z którym obszarem trzeba popracować, by móc szybciej dojść do zamierzonego celu. Pokazała się na przykład opcja finanse. Możemy zaznaczyć również cele i relacje społeczne. Przechodzimy do głębszej analizy. Z bazy wpisów jest ich bardzo dużo. Za pomocą czujnika kwantowego pokazują się najbardziej z nami rezonujące wpisy. Możesz zaznaczyć sobie ich więcej, jeżeli chcesz, by wpisów pojawiło się więcej z bazy danych. Rozpocznij analizę. Należy robić ją w skupieniu, w ciszy, najlepiej bez obecności osób trzecich, chyba że jesteś terapeutą bądź wykonujesz analizę komuś z rodziny czy dziecku. Wpisy, które się pokazują, mają znaczenie na poziomie fizykalnym, podświadomym, emocjonalnym, a nawet systemu rodzinnego. Na przykład żyję zgodnie z moimi intencjami. Wyznaczam sensowne priorytety, aby wdrożyć plan działania pozwalający osiągnąć mi cele, moje cele. Ten wpis pokazuje nam, co musimy zrobić, co jest pożądane, aby afirmacja została spełniona. Osiągam satysfakcję z wykonywanej pracy. Otrzymujemy jedną z informacji. Świadomie żyję zgodnie z moimi intencjami. Wyznaczam sensowne priorytety, aby wdrożyć plan działania. Wybrane wpisy wibrujesz na poziomie kwantowym 3 razy dziennie po 2 minuty. Nie jest to analiza fizykalna, zdrowotna, ale analiza na poziomie pola informacyjnego, czyli tak zwany coaching personalny. Zapraszam do kontaktu. Wiesława Kaczmarek.